Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L, a dzisiaj powracamy sobie do cyklu koszary. Jak zwykle omówimy sobie jedną z klas żołnierzy dostępnych w Battlefieldzie cztery, uwzględniając specyficzne wyposażenie oraz styl gry, które predestynować będzie go do realizowania specjalnych zadań. Dzisiaj na tapetę bierzemy sobie szturmowca i muszę Wam przyznać już na początku, że niełatwo było złożyć kolejny zestaw, który będzie odróżniał się od poprzednich i da nam możliwość wyniesienia w pewien sposób jego umiejętności na inny poziom. Na początku zacząłem lekko kombinować z granatami dymnymi, z M trzysta dwadzieścia dymną, m, ponieważ chciałem wykorzystać je w grze taktycznej, ale w obecnym stanie są one tak słabe, ta gęstość dymu jest tak niska i opada on tak szybko, że nawet po wystrzeleniu dwóch, trzech granatów i dorzuceniu powiedzmy z dwóch ręcznych granatów dymnych, ten dym opadał, zanim ja w ogóle zdążyłem do tego miejsca dobiec. Także być może na bardzo niewielkim dystansie, w bardzo zamkniętej przestrzeni, gdzie strzelałoby, nie wiem, dwóch, trzech jednocześnie granatami dymnymi, udałoby się je wykorzystać do zmylenia przeciwnika lub podejścia tą trasą, którą właśnie zadymiliśmy. Ale w grze w pojedynkę lub też w grze na bardziej otwartych przestrzeniach, no są one praktycznie obecnie bezużyteczne. Tak więc szukałem czegoś więcej. Szukałem czegoś nowego, szukałem czegoś innego i trafiłem na M dwadzieścia sześć dart, czyli na strzałki. I wtedy doznałem objawienia po prostu. Nie używałem wcześniej tego gadżetu, muszę przyznać, ale to, jak on się sprawuje, a raczej to, jak można go zestawić i wykorzystać w różnych sytuacjach, po prostu przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Ale dojdziemy sobie do tego po kolei jak zwykle. Zaczynamy od wyposażenia, czyli standardowo najpierw od broni głównej. Tutaj oczywiście mamy do wyborów jeden z karabinów szturmowych i ja osobiście decyduję się na A E K dziewięć siedem jeden. Dlaczego właśnie ten karabin? Oczywiście są lepsze w niektórych parametrach, są też gorsze, są inne, ale ostatnio mi nim idzie najlepiej. Od kiedy omawiałem go w strzelnicy, zauważyłem, że po prostu chyba dobrze rozumiem jego odrzut, dobrze potrafię go rekompensować i bez względu na to, czy jest to bardzo krótki dystans, średni czy też nawet długi, potrafię utrzymać celownik naprawdę na przeciwniku i posyłać bardzo celne serie, bez względu na to, czy dłużej przytrzymam palec na spuście i będzie to dłuższa seria, czy też będzie to taki mały burst fire, czy też nawet tap fire. Naprawdę, naprawdę dobrze mi się z niego strzela i muszę wam przyznać, że w tej chwili jest to chyba moja ulubiona broń, jeżeli chodzi o karabiny szturmowe. Yy, w jaki sposób go zestawiłem?
No oczywiście, tak jak moglibyście się spodziewać, w przypadku optyki nie ma żadnego zaskoczenia, wybrałem sobie kolimator, w tym przypadku Cobra i tak jak już wspominałem kilka razy, powtórzę się po raz kolejny, zawsze mam dylemat, czy zdecydować się na Cobrę, czy na Coyota. Jednak w zimowych mapach oraz w takich mapach, które są zamknięte i w których jest dużo wybuchów, Cobra wydaje mi się być lepszym wyborem, pomimo nieco większej ramki, ponieważ ten celownik tak bardzo nie gubi się w takim większym zamieszaniu. Ta kropka Coyota jest mało widoczna i nieraz potrafi się zgubić, przez co gorzej jest celować. Jeżeli chodzi o akcesoria, to oczywiście laser. Na lufę zakładam tłumik płomienia, nie potrzebuję niczego do rekompensowania odrzutu, także nie używam tutaj tłumika, ponieważ w dużym stopniu ograniczyłoby to możliwość podejmowania walki na dystansie. Jako element podwieszany używam oczywiście chwytu pochylonego dla redukcji tego odrzutu dla pierwszego wystrzału. Tak jak wspominałem, często korzystam z Tap Fire czy też Burst Fire. Jeżeli chodzi o broń główną, to to by było na tyle. Przechodzimy więc sobie do broni osobistej. I tutaj po premierze najnowszego dodatku oczywistą sprawą jest, że wybiorę Deagle'a. Nie ma innej broni osobistej w tej chwili. Jeżeli ktoś używa innej, to popełnia błąd. Po prostu Desert Eagle w Battlefieldzie cztery jest tak bardzo O P, że praktycznie można z nim biegać zamiast niektórych broni głównych. Moim zdaniem on się sprawdza lepiej niż na przykład y, D M R-y. Ma taką samą celność niemalże, y, o wiele lepsze obrażenia, y, szybsze przeładowanie niż nie jeden z nich, siedem kul w magazynku, no czego chcieć więcej. Może tylko, gdy nie używamy celownika, tak jak ja w tym fragmencie, który widzicie, jeszcze celowników nie mam odblokowanych, to nie najlepiej się z niego właśnie celuje. Nie najlepiej jest śledzić cel, szczególnie taki, który się porusza, ale jeżeli mamy cel nieruchomy, to zobaczcie, co można z tym pistoletem zrobić. Za chwilę zobaczycie strzał chyba, nie wiem, z dwustu do dwustu pięćdziesięciu metrów, dwa strzały i zdejmuje snajpera. Po prostu niesamowite. Ja nie wiem, jak to wygląda w realnym życiu, czy on działałby tak samo, ale wątpię, wątpię, naprawdę wątpię, żeby pistolet mógł mieć taką celność, żebyśmy mogli w tak mały punkt trafić bez oparcia, z przymierzenia, nawet z dwóch rąk, z broni krótkiej. No ale tak w tej chwili prezentuje się Deagle w Battlefieldzie cztery. Z tego, co już ogólnie jest wiadomo, pewnie w najbliższym patchu lub w patchu następnym on dostanie mocną, mocną redukcję. Zobaczymy, czego będzie dotyczyć. Mam nadzieję, że nie będzie to trigger delay, tylko będzie to być może zmniejszenie szybkostrzelności, być może wydłużenie czasu przeładowania, może troszkę redukcja obrażeń, ale jeżeli zastosują ten trigger delay, to uważam, że będzie to krok w bardzo niewłaściwym kierunku.
Ok, przechodzimy sobie do clou naszego dzisiejszego odcinka, czyli do gadżetów. Gadżet numer jeden to znana i lubiana przez wszystkich apteczka, a raczej torba lecznicza, ponieważ apteczka to jest em, ten mały zestaw medyczny, który niejako przykleja się do zawodnika, a torba lecznicza to jest właśnie ta duża skrzynka, którą możemy wyrzucić na ziemię i dzięki której leczymy niejako obszarowo. Dlaczego ten wybór? No chyba nie muszę tego nikomu tłumaczyć. Raz, że leczymy naszych kompanów, a po drugie siebie dłużej możemy utrzymać przy życiu, także w tym zestawie, a także chyba w każdym innym zestawie szturmowca będzie to coś, co na pewno ze sobą będziemy chcieli zabrać. Prawdziwa zabawa zaczyna się z gadżetem numer dwa. Tak jak wspomniałem na początku, panie i panowie, odkrycie ostatnich dni, przynajmniej moje, M dwadzieścia sześć strzałki. Ten gadżet po prostu tak mnie zaskoczył, że nie mogłem uwierzyć, że tak późno na niego trafiam. Być może dlatego, że w Battlefieldzie trójce za dużo z niego nie korzystałem, w ogóle z wszelkiego rodzaju shotgunów nie za często korzystam, ponieważ wydaje mi się, iż nie jest to najlepsza broń główna, jeżeli chodzi o Battlefield cztery. Tutaj duży wpływ mają na to oczywiście same mapy. One nie są zbudowane w ten sposób, nawet te cztery z najnowszego dodatku, które miały być teoretycznie bardzo C Q C, też nie preferują do końca shotgunów, a po drugie same shotguny moim zdaniem troszkę powinny być zbuffowane jednak, troszkę im brakuje. Nie znaczy, że są to bronie złe, ale uważam, że mogłyby być nieco lepsze. Przynajmniej w przypadku tych, które używamy jako broń główną. Ale nie zapominajmy o tym, że my mamy rewelacyjny karabin szturmowy jako broń główną, a ten shotgun w pełni, w pełni funkcjonalny shotgun jest jedynie naszym gadżetem. Tak więc nasze uzbrojenie wygląda następująco. Mamy broń główną, która jest bardzo dobra na krótki, średni oraz powiedzmy średnio dobra na dłuższe dystanse. Mamy rewelacyjny pistolet, który sprawdza się na każdym dystansie, także na długim, a nawet bardzo długim, jeżeli oczywiście potrafimy z niego dobrze strzelać. No i mamy strzałki, gadżet, który sprawdza się rewelacyjnie w krótkim dystansie oraz o dziwo, o dziwo naprawdę dobrze sprawował się na dystansie średnim, a nawet średnio długim. Dlaczego? Dlatego, że strzałki po pierwsze lecą dość szybko, po drugie mają dość mały rozrzut, szczególnie jeżeli celujemy, na tym dystansie oczywiście powinniśmy celować, a po trzecie dlatego, że bardzo dobrze penetrują. Czyli jeżeli mamy grupę kilku graczy, a najlepiej kilku graczy ustawionych w rzędzie, to wszyscy z nich dostaną mniej więcej tą samą porcję obrażeń, a jeżeli dobrze przycelujemy, to powiedzmy w korytarzu, e, lub też w jakimś przesmyku możemy wyciąć jednym, dwoma strzałami kilku nawet przeciwników i mi się to też udawało.
Mówię wam, po prostu niesamowite zestawienie. Jeżeli potrafimy tylko dobrze z niego korzystać, o czym powiemy sobie za chwilkę, jak korzystać właśnie z tego całego wyposażenia, bo to nie jest kwestia jednego gadżetu, to jest kwestia rekompensowania albo raczej uzupełniania właściwości poszczególnych broni i odpowiedniego ich wykorzystania w odpowiednich momentach. O tym sobie powiemy za chwilkę właśnie, kiedy będziemy mówić o taktyce gry oraz o sposobie, w jaki powinniśmy korzystać z żołnierza tej klasy. Najpierw jednak skończmy sobie z wyposażeniem. Do zebrania pełnego zestawu pozostały nam granaty. Tutaj wybierzcie sobie to, co najlepiej wam służy. Ja wybieram oczywiście V czterdzieści mini. A propos granatów, to pewnie wiecie, że niedługo, miejmy nadzieję, to co pokazują nam już w tych testach na serwerach C T E, mm, będzie jakiś taki lekki downgrade, yy, czyli będzie zmniejszona ilość najprawdopodobniej granatów, niektórych obrażenia, yy, może nie same obrażenia, ale pole obrażeń i będzie znacznie wydłużony czas pobierania nowych granatów ze skrzynek. Dla mnie to jest wiadomość rewelacyjna, ponieważ spam granatowy daje się ostro we znaki i często przeszkadza nam w czerpaniu pełnej przyjemności z grania w ten właśnie F P S. Ostatnia sprawa to ulepszenie polowe. I tutaj mam dla Was dwie rekomendacje. Albo wybierzcie sobie ulepszenie polowe atak, ponieważ zwiększa on prędkość oraz ilość posiadanej amunicji, albo wybierzcie sobie ulepszenie polowe medyk bojowy. Ja osobiście korzystam z tego drugiego i to ze względu na to, co odblokowujemy sobie już na pierwszym etapie, czyli na y, podwójną torbę y, medyczną. Możemy wyrzucić dwie torby medyczne, a to dla nas będzie miało ogromne znaczenie. Tak jak mówiłem, naszym priorytetem będzie utrzymać się jak najdłużej przy życiu. Nie mamy defibrylatora, dzięki któremu możemy podnosić naszych kompanów, więc zadbajmy o to, abyśmy my jak najdłużej żyli. W przypadku, gdyby oni zginęli, to będą mogli się na nas odradzać. I w ten sposób cały zestaw mamy już gotowy i możemy przejść sobie do walki, możemy przejść sobie do gry. I teraz powiemy sobie właśnie o tym, jak grać żołnierzem w tym zestawieniu, jak najlepiej wykorzystywać jego broń oraz, y, wszystkie gadżety. No cóż, zapewne już zauważyliście, w jaki sposób ja to robię. Otóż to jest nieustanny atak. Będziemy tym skuteczniejsi, im bardziej będziemy agresywni, im bliżej będziemy przeciwnika, im więcej będziemy się poruszać, zmieniać naszą pozycję i im częściej będziemy go zaskakiwać. Zwróćcie uwagę na to, że tak jak już mówiłem, mamy bronię, mamy zestaw broni, yy, dzięki którym będziemy skuteczni na średnim oraz na krótkim dystansie w każdej sytuacji. I tutaj najprawdopodobniej nie zaskoczy nas konieczność przeładowywania, ponieważ jeżeli skończą mi się lub kończą mi się naboje w A E K u, ja od razu przełączam się na strzałki lub na digla i dzięki temu mogę podejmować nieustannie walkę, eliminując dwóch, trzech, czterech przeciwników, Zapewniając sobie spokojny moment na przeładowanie. Wtedy, tak jak widzicie, przeładowuję wszystkie bronie i przechodzę jakby do kolejnej fazy ataku, do kolejnego szturmu. To można powiedzieć, że jest jakby szturmowiec pełną gębą, dlatego też ten materiał nazwałem uniwersalny żołnierz, ponieważ nie znalazłem jeszcze takiego zestawienia uzbrojenia, które dawałoby tak dużą możliwość, tak długą możliwość prowadzenia ciągłej walki bez konieczności przeładowywania z takimi parametrami. Oczywiście mamy karabiny maszynowe, które mają nawet po dwieście naboi, ale one mają swoje ograniczenia, a tych ograniczeń właśnie nie mamy dzięki tym broniom, które, y, którymi dysponujemy w tym zestawieniu. Dodatkowa sprawa to jest kwestia odpowiedniego właśnie wykorzystania M dwadzieścia sześć strzałki, tego gadżetu. Zwróćcie uwagę, za każdym razem, kiedy spodziewam się przeciwnika na krótkim dystansie lub spodziewam się przeciwników kilku, szczególnie w powiedzmy gęstym otoczeniu, co przez to rozumiem? Przez to rozumiem na przykład pokoje albo jakieś podziemia, w których mamy dużo przeszkód, takich jak, nie wiem, schody, jakieś barierki, ponieważ często zdarza mi się taka sytuacja, zdarzała mi się taka sytuacja, że wybiegałem, wbiegałem do takiego pomieszczenia, widziałem przeciwnika, który chowa się za schodami albo którego oddzielają barierki ode mnie, zaczynam do niego strzelać, celując oczywiście w głowę lub w korpus, ale akurat na tej wysokości lub na tej szerokości, powiedzmy, znajduje się jakaś wąska rurka i cała seria po prostu leci w tą rurkę i żaden pocisk nie trafia przeciwnika, ani jednego hitmarkera. Wtedy on się zdąży odwrócić i jednym szczęśliwym strzałem, headshotem czy krótką serią potrafi mnie powalić. W przypadku strzałek nie ma takiego problemu, ponieważ te obrażenia nie skupiają się tak na jednym punkcie jak e, pociski z karabinu, czyli część obrażeń na pewno zostanie zadana. To jest niezwykle istotny parametr tego, jak i innych dostępnych shotgunów, a w tym przypadku ten shotgun jest jakby uzupełnieniem. Tak więc mamy super karabin, mamy super shotgun, mamy super pistolet i przeciwnik po prostu nie wie, co go trafi. Nawet jeżeli podejmiemy jakąś wymianę, która nie zakończy się śmiercią przeciwnika, załóżmy zaczniemy do niego strzelać z A E K, on już wie, jaką mamy broń główną. Wtedy możemy sobie szybko zmienić na shotgun, wyskoczyć zza rogu i go dobić i on po prostu totalnie nie będzie się tego spodziewał. Możemy też zagrać w drugą stronę, czyli widzimy kogoś na średnim dystansie, zaczynamy do niego strzelać ze strzałek, ponieważ akurat tą broń mamy w tym momencie wybraną, po czym on się chowa, my zmieniamy sobie yy, broń na A E K i jeżeli tylko część jego wystaje, będziemy w stanie przycelować i, i go dobić. To naprawdę, naprawdę morderczy zestaw, naprawdę super, super kombinacja, o ile tylko będziemy potrafić się szybko przełączać. Ja na początku miałem lekki problem, ponieważ zamiast strzałek, kiedy myślałem o strzałkach, szybko zmieniałem na broń osobistą, czyli na Digla, a to nie było to, czego chciałem, to nie było to, co chciałem wybrać. Tak więc, tak jak mówię, musimy sobie pewien automatyzm wyrobić, czyli myślenie o tym, kiedy, jakiej broni z tych trzech chcemy użyć w której sytuacji oraz pod którym przyciskiem lub pod którym klawiszem na klawiaturze mamy, mamy go podpiętego, ale jeżeli tylko to opanujemy, to naprawdę, naprawdę, naprawdę super się tym zestawem gra, daje on mnóstwo satysfakcji i potrafi budować naprawdę super killstreaki. Ja zresztą dawno, dawno takich wyników dobrych nie osiągałem, jeżeli chodzi o y, mm, współczynnik K D oraz o budowanie killstreaków jak w tym zestawie, czemu na pewno też sprzyjała apteczka, która, prawda, pozwoliła mi się regenerować, pozwoliła przetrwać te trudniejsze momenty. Jeszcze jedna ważna uwaga, jeżeli chodzi o samego A E K. Coś, nad czym ja osobiście teraz bardzo pracuję. Jeżeli używam lasera, staram się go wyłączać w sytuacji, kiedy się przemieszczam lub kiedy wiem, że będę chciał walczyć na dłuższe dystanse. Wtedy oczywiście ten laser nam w niczym nie pomoże, a tylko będzie zdradzać naszą pozycję, więc wtedy, kiedy się przemieszczamy, próbujemy ten laser wyłączać. Ja oczywiście mam z tym jeszcze lekkie problemy, ale nad tym pracuję i widzę skuteczność tego zabiegu. Poświęcić dosłownie ułamek sekundy, a kiedy już sobie to zakodujemy w głowie, kiedy już wyrobimy sobie ten nawyk, to nie będzie to dla nas najmniejszym problemem, a naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo nam będzie pomagać. I właśnie w ten sposób powoli zmierzamy sobie do zakończenia dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że przekonałem Was do tego, że warto sobie z takiego zestawu skorzystać, że warto go wypróbować. Być może Wy też odkryjecie coś nowego. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie, na to, jakie Wy macie doświadczenia z używaniem tego zestawu, czy Wam także ten dart, te strzałki przypadły do gustu, czy też jest wręcz przeciwnie. Tak czy inaczej, jeżeli materiał Wam się spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych, a ja odmeldowuję się, mówił do Was jak zwykle Miniu z P T F O kropka P L.